Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, tutaj Xizer, witam was w kolejnym odcinku ze Skinwalker Hunta, moi drodzy. Dzisiaj mamy nową mapę, czyli Hurland Castle France. Także yy, nowy gameplay, nowa mapa, nowe odkrycia. Mm, There have been reports of strange creature sighting near Hurland Castle ruins. Also, a group of people recent... Czemu mi wyskakuje taki pasek? Dobra, nieważne. Yy, recently disappeared, tak? Tak, tak. Uh, in this area. Mm, considering uh, the history of the location, I have enough reasons to assume uh, that the Skinwalker has uh, settled in those woods and it will get worse if I don't stop it. No dobrze, moi drodzy, no to lecimy. Nowa mapka. O kurde, jaka ciemna. Fuck, man. Okej. Co my tu mamy? Oczywiście, jeżeli odcinek się spodoba, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajkensa w górę i subskrypcji na kanale, będę bardzo wdzięczny. O fuck man, ta mapa jest ogromna. Dobra. Rozstawianie totemów, moi drodzy. Gdzie tu są jakieś główne lokacje? Tu bym rozstawił, szczerze, bo to wygląda jak jakiś... Nie wiem, jak to wygląda. Jest strasznie, trochę się cykam, przyznaję, bez bicia. Dobra. <clears throat> No to lecimy. Z pierwszym odcinkiem Skinwalker Hunta na mapie y, jakiś ruin, ruin zamku we Francji. Dobra, czy tutaj coś jest? Flary, których kompletnie nie używam. Okej. Jeszcze jakaś muzyka taka, fuck man. Dobra, jest klimacik, moi drodzy, jest klimacik. Takiej ciemnej mapy jeszcze w ogóle nie mieliśmy. Hmm, także dobra. Lecimy. Oczywiście są odcinki na zapas, jak wiecie. O, mamy ziele w razie co. Weźmy je od razu teraz. Myślę, że potem będę żałował, że nie brałem. A zawsze increase H P mamy większe. Także naprawdę trzeba te zioła od razu brać. Nie ma zwierząt, co jest ciekawe. Nie mamy perków jeszcze w ogóle. What the fuck? What the hell was that? This map isn't marked on the map. Ty, rzeczywiście. Holy fuck, ale jaja. No ta mapa to kurde widzę hardkorowo jest jakaś, ja pieprzę. Holy Jesus, guys. Oho. Mamy coś pierwszego, czyli cmentarz. Od razu, no już ammo zmarnowane, super. Dobra. Czy my tutaj coś znajdziemy useful? Moi drodzy. Jakieś jedzonko albo cokolwiek? Chyba nie. Pieprzony nietoperze. Co jest nie tak? Cykam się na tej mapie, przyznaję, naprawdę. Oho, lalka.
Inspect. Who has put it here? Wooden creepy. Achievement get. Okej, fajnie. Ktoś postawił lalkę na cmentarzu. Bardzo miło. Dobrze. O, jest jedzonko, proszę bardzo. Naughty. Delicious. Meat. Dobrze. Okej, tam coś mamy. Ale to zaraz, zaraz, spokojnie. Myślę, że to w sumie jest całkiem spoko. Spot na rozstawienie tego trapa. Yy, trapa. Yy. No jest to... O, co to jest? Increase the ammo... Yy. Aha, czyli teraz możemy czterdzieści pięć amunicji zamiast trzydziestu i jeden extra meat. Okej, that's kinda good stuff. Słyszę gdzieś ducha, ale nie wiem, czy dobrego, czy złego. Ale okej, ewidentnie chcemy tu postawić y, pieprzonego totema. Totem, bo naprawdę, no, lokacja jest dość masna, że tak powiem. Dobra, save progress. Oho, Skinwalker. Nie wiem, czy ja tutaj nic nie omijam, wiecie, muszę tutaj uważnie, bo ta mapa jest naprawdę duża. To są stepy Skinwalkera? Tak, ale no na razie nie chcemy jeszcze, spokojnie. Nie jesteśmy na to gotowi, śmiem wątpić. Troszeczkę. Jeszcze. Dopiero początek gry. Nie widzę tego ducha. Zamknięte. Najpierw poogarniajmy tutaj. <clears throat> Co my mamy tutaj, w tych miejscach? Request key. Amunicja i jedzonko jakieś chyba. Okej. Pewnie gdzieś na cmentarzu obstawiam, że jest, bo to nie jest jakieś niesamowite jakie itemy. Słyszę tego ducha, no. O, zły duch, fuck. Ale tam i tak podszedł, wiecie? Pieprzę to. Ohoho, dobra, trap. O! Okej, okej. Może jednak nie chcę podchodzić, widzowie. I don't give a fuck, może jednak, wiecie? Ja chcę się stąd wynieść, pieprzę to miejsce. Tu byłem już, request key, okej. Czy ja tutaj coś znajdę jeszcze na tych? Okej. Pieprzone duchy. Wyrzuciły mnie w powietrze, co to było w ogóle, ty? Dobra, nie chcę tu być. Gdzie idziemy? Nie wiem, gdzie idziemy. Fuck, man, ta mapa jest naprawdę dziwna. Chodźmy tutaj na koniec drogi może. Pieprzone duchy. Dobra, zjedzmy sobie jedzonko jakieś, bo H P trochę niestety straciliśmy. A nie jednej zwierzyny jeszcze nie mieliśmy tutaj też, więc trochę sadgę. Co się stało? Co się dzieje? Halo? Moja stamina. Aha, okej.
A się obsrałem, Boże, widzowie. Dosłownie mi jest ciepło. Naprawdę jest mi gorąco. Nie lubię. Za ciemna mapa, zbyt stresogenna. I don't like this shit. Jeżeli odcinek się wam spodoba, pierdzielnijcie lajka. Już mówiłem to, ale jeszcze raz powiem, bo nie wiem, co tu komentować. I feel stressful. Dobra. Nie wiem, czy coś innego tutaj może mnie czekać. No worshipery na pewno pewnie. <clears throat> Na pewno worshiperzy. To for sure. Okej. Dobra, biegniemy do przodu, no. <clears throat> Ani jedno zwierzę jeszcze nas nie zaatakowało, co jest naprawdę podejrzane. Co jak co. Okej. Jest to jakaś wieża, holy fuck, where we are. Owca. Owca? Yy, koza. Yy. Mogę cię sfidować? A to co ty? A. Nie mam żadnego jedzenia i nie sfidowałem. Fuck man. Przepraszam, i ją wygoniłem, bo odpaliłem flary. What the fuck, tutaj to była jakaś chyba niesamowita koza, ty. Z nosa chyba jakaś, ja nie wiem. Holy Jesus. Okej. Wyznawali tu kozy, to miejsce jest popieprzone. Ja nie wiem, co to, Goat Simulator jakiś? Przepraszam bardzo. Dobra, co my tu mamy? Nie mamy tu nic. Dobrze, okej, super. Nie wiem, gdzie tu jest jakaś główna taka lokacja. Hmm, co te rozpieprzone takie te to są główne lokacje? Ja nie wiem, naprawdę, I feel lost. Przyznaję, dobra, chodźmy tam. Może. Tutaj nie będę chciał rozstawiać tego to, te, totemu, no bo nie widzę sensu zbytnio. <clears throat> Nie widzę zbytnio sensu w tym miejscu rozstawiać totema. Słyszę niedźwiedzia. By się przydało go roz, rozpieprzyć, co jak co. No ale nie widzę, dobra, no nie będę się tam zagłębiał, no. Naprawdę czuję strach, grając o tej mapie. Przyznaję, naprawdę bez bicia wam. Po prostu czuję lekki strach. Dajmy do przodu. O, dobry duch. Ale to tylko save'a zrobimy, no ale dobra, no możemy wejść w niego, why not? <laughs> Dzięki, mordo. Saved. Dobra. No dobra, dobra, okej, okej. O, o, hello there, filthy bastard. Jeszcze batshot, elegancko. Dobrze, zaczyna się, widzowie. Go się akurat nie boję. Wybaczcie za jakieś odgłosy tam, no ojciec oczywiście się drze. Sekunda.
No, to mój, mój ojciec, wybaczcie, no. On jest głośny, no. I, i, no i sobie, wiecie, używa wulgaryzmów, no, jak to, jak to ludzie. Także, także forge, forgive me guys about this. Kontynuując, musiałem po prostu wydrzeć mordę, żeby, żeby nie, nie, się nie darł, bo wiecie, no bo jakoś trzeba tutaj nagrywać, tak? Tutaj, no, family friendly contencik oczywiście. <laughs> Bardzo. Okej, okay, rozstawmy może tutaj jakiegoś trapa, co? Bo tak w sumie to by się przydało, skoro mamy tych trapów aż cztery. Ostatnio te trapy zbytnio nie działały na tamtej mapie yy, na Ukrainie, w Czarnobylu. Ale może tutaj jakoś bardziej zadziałają, co? Czy to nas gdziekolwiek doprowadzi? No tak na razie to nie ma żadnej takiej głównej lokacji, nie widzę. Na pewno jest tu zamek, bo w końcu jest to resztki zamku, więc to musi być, nie? Ale w którym miejscu, no to cholera wie, tego to już nie wiemy. Okej, chyba się już dowiedzieliśmy jednak. Okej, hello there. No to ja jestem dobry. Tak, to jest... O, te drzewo wygląda nie za przyjemnie. Co? Przewidziało mi się? O, inspect, poor girl. No, pięknie. Czy to drzewo się na mnie... Aha. Inspect. I don't like this tree. O, plus jeden. Holy fuck, co tu się dzieje? E! Wataha! A! Fuck off! Idź to, idźcie tam na Warwicku, kurde, buildy nowe szukać. Co tu się odpieprza? Dobra, no musimy użyć heala. Rozstawmy totem. Przede wszystkim, bo jest to główna taka lokacja ewidentnie. Jest to zamek, więc by się przydał tutaj totem. Dobra, save. O, to jest potionka na tą mapę, moi drodzy, ty. Ale jazda. O, fuck. Nothing useful. Jak to podniesiemy, to nam e, odblokuje się nowa mapa, ta właśnie hardkorowa. Patrzcie to. O, tak. No. Belleville Lake. No i to jest hardkorowa mapa, ale może odcinek z niej nagramy, zobaczymy. Chociaż mówię, nie, no nie da się na nie robić save'ów ani nic, ale why not? Zawsze materiał, nie? No to drzewo jest susy bakon. Okej, coś się zaczęło dziać. Wataha atakuje. Wataha pożera. Dobra. Co my mamy tutaj w tym miejscu? To jest ten ogólny zamek? Taki mały w sumie, tak szczerze mówiąc. Wiem, że to, wiem, że to są ruiny oczywiście, wiadomo, nie? Ale... Ale styl jakiś taki mały. Nie wiem, czy na tej mapie znajdziemy shotguna. Jak nie, to wybaczcie, naprawdę, naprawdę, ale... Co to jest? O, silencer. A tego nie znaleźliśmy ostatnio na właśnie tamtej mapce. Na Czarnobylu. No to już mamy nowe odkrycie. Dobra, yy, a więc...
Where now? Tutaj chyba myślę, że trzeba pochodzić, postawić totemy. Jak na pierwszym odcinku zawsze to mm, tutaj y, robimy, czyli rozstawienie totemów. Najpierw, żebyśmy mieli y, gdzie robić save'y. I tutaj, tutaj nie ma free medyka, że podejdziemy do ambulansu i się wyleczymy. Tylko jak tutaj widzicie, no mamy po prostu apteczki i zasób ich. Stópki. Na razie nie, na razie nie, spokojnie. Raczej pod e, tą mapę też pójdziemy pod trackera, ponieważ mapa jest naprawdę ogromna. Naprawdę, naprawdę ogromna mapa. Więc no. Odcinek trwa dwanaście minut pięćdziesiąt sekund prawie. Dobrze, dobrze. Muszę tutaj ogarniać, żeby... Okej, hello. Okej. Yy... Yy... To jest fajne. Więcej staminy, więcej biegania. Weźmy to. No. Nice, nice, okej. Mamy trochę miejsca chyba już, co? Mam wrażenie. Ale to zaraz. Albo... Albo teraz. Dobra, rozstawmy, rozstawmy ognisko. Mamy siedem mięsek, więc... Weźmy sobie te mięsa ugotujmy, jednak jest to H P, jakby nie patrzeć. Na, na tamtej mapie nie mogliśmy, ponieważ było y, radioaktywne mięso z y, zwierząt. Ale tutaj na szczęście jest normalne, więc git. Mega git. Jesteśmy prawie na miejscu. Zobaczymy, czy tam w ogóle cokolwiek się znajduje, ponieważ no... Nie wiem, bo ta mapa naprawdę... Okej, coś tu jest. Loader, czy to jest dobre miejsce na postanowienie totemu? Strach na wróble, okej. No nie wiem. O, to pszczoły tam. Trapik, okej, spoko, zawsze coś. Nawet z najmniejszych rzeczy czasami trzeba się cieszyć, moi drodzy. Worshipper, gdzie? Okej. Yy, była muzyczka Worshipera, ale nie wiem gdzie. No to mamy tutaj problem. Jest tu przeciwnik. I też gdzieś w oddali Skinwalker. Jak tu byśmy znaleźli shotguna... Znowu muzyka. Gdzie jesteś, gnoju? Nie wiem, gdzie on jest. Ja go nie widzę. To jest główny problem. I naprawdę. Oho, ho. Czy tu jest Skinwalker też gdzieś? To jest wejście do tego, tak? Tak jakby chyba. No tak, tak by się zgadzało. Ci nie powiem, bym się napierdzielił z tym Worshipperem. Strach na wróble, no to wie, wiemy, wiemy. Tylko gdzie on jest? Tu byliśmy. Tam gdzieś ta muzyczka się włączała. On jest chyba w lesie, co?
Panie Worshipper. I gdzie teraz chcemy iść? Duch. Zły czy dobry? Zły. Czarny. Nie, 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 nie. Nie chcemy. Worshipper, no gdzie jesteś? O, niedźwiadek. Ała, ła. Gnoju. O! Mamy go. Fuck man, not good. Nie mam amunicji, dobra, trzeba zrobić tak, no chodź tu. Okej. O ja pieprz, I believe I can fly, I can believe I can touch the sky. Czy jestem na drzewie? Nie. Gościu, chill the fuck down. Aj. Nawet nie zdążyłem reloada zrobić, a ty mnie chcesz bić. Daj mi zreloadować. Fuck man. No dobra, nie, nie, nie umiem z tego, no. Weź jeden. Weź. Dobra, no nie, no to jest bardzo zła walka. Dobra, dwa pociski. Ale to strzela, ja pieprzę, powiem wam, że naprawdę, nie wiem. Mam wrażenie, że ten silencer wcale nie pomaga. Tak szczerze. Fuck man. Naprawdę. Pieprzę, no. Nie wiem, albo ten silencer, albo jestem takim gównem, albo ten silencer jest jakiś dziwny, że ma inny w ogóle feeling strzelania. No nie, no gdzie ja zrobiłem save'a? Tutaj. Okej, a my byliśmy tutaj. Pierwsza dyntka w tej grze, moi drodzy. Czy my tutaj coś jeszcze znaleźliśmy? Tak, ten silencer właśnie gdzieś tutaj znaleźliśmy. Dobra, wierzę, że to jest lepsze, co? Czy ja mięsa mam tyle, ile miałem? Tak, no niby sześć. Dobra, miałem siedem chyba mi się wydaje, ale no dobrze, niech będzie. Gdzie był ten gówno silencer? No nie wiem, mi się wydaje, że to pewnie no jest jakimś tam, wiecie. Raczej ma to swoje plusy, obstawiam. Po prostu może źle ja tutaj rozegrałem. To jeszcze niedźwiadek mnie zaatakował. Dobra, no jest, no uwierzę, że jesteś dobry. Uh, reduce the loudness of gunshot silencer, reduce the distance from which enemy can hear. Uh, no okej, no nie ma to żadnych debuffów, czyli po prostu zagrałem jak gówno. Tylko też jakoś mnie bardzo mnie odpychał on, co było dziwne, bo no po prostu dostaliśmy Vanusa. Dobra, rozstawmy campfire'a. I cook meat trzeba. Pieprzony. Dobra. W tamtym miejscu nic ciekawego nie było. Yy, tylko w sumie jeden trap. Ale był skin... Yy, okej. Był worshipper, więc yy, no. Dobra. Jak będzie to do wybrania to samo co było, no to biorę jednak to. Że jednak jesteś bardziej tankowaci, bo ja pieprzę. To było, to było dramatyczne. Naprawdę, to było dramatyczne.
Czy ja podniosłem to, że mogę mieć... Tak, okej, to było na początku rozgrywki samej, dobrze, nieważne. No, proszę państwa, pierwsza dyntka. Pierwsza dyntka, no, to się nie dzieje naprawdę chyba. To się nie dzieje naprawdę. Proszę państwa. Dobra, biegniemy tam. O Boże, tam trapa raczej nie chcę rozstawiać, no mówię, raczej tam mi się nie widzi, mi się tego, totemu. Chociaż w sumie byłoby to, nie no. Że to jest jakiś świ-, niedźwiedź. Fuck off. Pieprzone pszczoły. Ja tylko to chcę. Dobrze, S. Frajery. Frajery bite. Dobra. Y, tu był trap. Chodźmy po tego trapka, zawsze jakiś itemek, wiadomo. Hop. Dzięki, mordo. Y, nic chyba więcej tutaj nie było, nieprawdaż? Tutaj chodziłem, ale chyba nie było, nie, nie. Dobra, idziemy po tego Worshipera, o ile tam jeszcze jest, nie? Okej, zaraz mi pani Onryo wyjdzie stamtąd. Albo nie, och, sekundka. Okej, koteł. Wpuszczanie koteła, moi drodzy. Ile nagrywek jest? dwadzieścia minut prawie. Dobrze, chodźmy zobaczyć do tego lasu. On był y, tutaj gdzieś, tak. Czy ten Skinwalker gdzieś tu jest? Ja się ski Worshipper. Chyba nie, raczej zmienił swoją lokację. Dobra. Gdzie możemy iść? Kurde, ja wam powiem, nie wiem. Może tutaj tak rozstawimy totem. Albo tu... Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, póki, póki co raz nas zaatakował. Dostał strzały dwa. Nie jest tragicznie. Nie jest tragicznie. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. No i dobra. Ale mi jest naprawdę ciepło. Boże. Fuck man. Okej. Cisza póki co. Póki co cisza. Trochę aż za cicho. Ale dobrze. Niech tak będzie, niech tak będzie. Tutaj nic nie ma. Chodźmy na te skrzyżowanie, może tam postawimy rzeczywiście ten totem. O, coś było słychać, ale na razie nie wnikam. Okej, to są tylko belki drzew. Piotrze. Dobra, tu na skrzyżowaniu możemy rzeczywiście postawić totem. Myślę, że to jest... Znowu owca. O, koza znaczy się pieprze. Owca, sam jesteś owca. Koza? Gdzie jesteś, kozo? Koza. Koza?
Nie wiem, gdzie ona jest. Koza. To jest lokacja jakaś, ale to ominąłem prawie, ty. Notka? Co? A tak myślałem, że ziele bagienne ziele. Nie wiem, gdzie ta koza. Była tu gdzieś koza, słyszałem kozę. Chyba że mnie koza. O! Idę. Moje jedzenie ci dam. I co? E... I think the goat wants me to follow her. E, nie her, ale okej, no dobra, no to zafollowuję cię, ale co ty mi dasz takiego? Ale szybkie masz ruchy, ja pieprzę. Jak se tupta, kurde, fancy, fancy koza. Okej. Gdzieś idziemy. Czy ty mnie obronisz przez Skinwalker Hunt, Skinwalkerem? Znaczy się... Dobre pytanie, moi drodzy. Tego nikt nie wie. Czy naprawdę mi pokazałaś po prostu to? Dziękuję, ale... No dobrze, niech ci będzie, okej. No dobra, chodźmy tutaj, może rzeczywiście ten ostatni, ten... No tutaj mogliśmy zdać rzeczywiście, ale może, może tam będzie większy sens rozstawienia totemu i będzie można skończyć odcinek, w którym troszkę się działo, bo się wypieprzyliśmy na głupi łeb. Aby się mogli mieć rozwalonego już skin, yy, Skinwalkera, nie, co ja gadam, Worshipera. Okej. No muzyczka tutaj jest klimatyczna na tej mapie, naprawdę. No weź ammo. Tylko ammo? Bieda. Prawda, mam przeczucie, że... Ja mogę rozstawić trapa? Dobrze. Że po prostu nie znajdziemy shotguna na tej mapie. Mam takie wrażenie, wiecie? Takie mam wrażenie. Okej, kolejny ten. Weźmy, zjedzmy. Zawsze increase H P, więc naprawdę więcej H P to jest good, good. Okej, rozpatr-, rozpatrujmy się. Nie, co? co? No, no nie, nieważne, wiesz, patrzmy się na lewo, prawo. No. Krócz, krócej, krócej. Tutaj jest nasz save point, tak jakby. Oho, jest tam jakaś budka. Czyli coś jednak tutaj jest. To nie jest nasz save point? Nie, to nie jest nasz save point. Nie ma takiej opcji nawet, że jest to save point. Okay, ja tu rozstawię ostatniego totemixa. O, Skinwalker present detected. Coś czuję, że... Tam, o, jest daleko. Wszedł w trapa. Proszę, proszę, oddało. Proszę państwa, oddał trapik. Okej, bardzo ładnie. Bardzo ładne, fajne, przyjemne miejsce, powiem wam. Bym chciał tu zostać na stałe. O, jedzonko nawet jakie ładne. Holy moly.
Nothing useful, okej. A to co? I've read this book before. Legend of Witch Hunt. A, proszę państwa. To taka gra jest jak coś, od tego samego twórcy. Smort, smort. Okej, czyli jedzonko i po prostu pleasant miejscówka taka spokojna. No dobra, dwadzieścia pięć minut odcinka, moi drodzy. Myślę, że tutaj w tym miejscu skończymy. Yy, bardzo spoko spot taki. Ja nagram jeden, jeszcze jeden na zapas pod rząd, także nie będę wychodził do lobby, także mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie pierdzielnąć lajka w górę, ja będę bardzo wdzięczny. No i co, kończę. Trzymajcie się, do następnego i pa pa.